Jestem tuż obok. Nachylam się nad tobą nawet wtedy, gdy właśnie szukasz mojego oblicza. Jestem bliżej niż ośmielasz się myśleć, bliżej niż powietrze, którym oddychasz. Gdyby moje dzieci w pełni zdawały sobie sprawę z mojej obecności, już nigdy nie czułyby się samotne. Choć jeszcze nie masz słowa na języku, ja już znam je w całości. Moja obecność dociera do najgłębszych zakamarków twojej istoty. Czy teraz rozumiesz, jak niedorzeczne są twoje próby ukrycia czegokolwiek przede mną? Możesz bez trudu oszukać innych, nawet siebie, ale ja czytam cię jak otwartą księgę zadrukowaną wielkimi literami. Większość ludzi gdzieś w głębi duszy uświadamia sobie moją bliską obecność. Wielu z nich ucieka ode mnie i zawzięcie zaprzecza mojemu istnieniu, ponieważ moja bliskość ich przeraża. Jednak moje dzieci nie mają się czego bać, ponieważ obmyłem je własną krwią i okryłem płaszczem sprawiedliwości. Niech moja bliskość będzie dla Ciebie błogosławieństwem. Skoro już w Tobie mieszkam, pozwól mi także żyć poprzez Ciebie i rozpraszać ciemności moim światłem.